Kiedy wybije nasza ostatnia godzina, ustanie bicie naszego serca. Wszystko się dla nas skończy. A więc i czas naszego zasługiwania i niezasługiwania. Takich, jakimi jesteśmy, spotka nas śmierć i tacy staniemy przed Chrystusem, Sędzią. Nasze błagalne wołania, nasze łzy, nasze akty żalu, które jeszcze na ziemi zdobywały serce Boga, mogłyby z nas, grzeszników, uczynić przy pomocy sakramentów ludzi świętych. Ale w owym momencie nie będą miały żadnej wartości. Czas miłosierdzia minie i rozpocznie się czas sprawiedliwości.